Moi drodzy, dzisiejsza liturgia słowa mówi nam o nadziei. Jest to ten aspekt wierzenia, który liturgia słowa, Pismo Święte, myślę, że traktuje najrzadziej, to znaczy o miłości i o wierze samej w sobie mamy dużo, jednak mało o samej nadziei. To znaczy stosunkowo mało, nie tak, że w Piśmie Świętym nie ma nic o nadziei, bo miejscami jest o niej bardzo dużo, ale tak relatywnie w porównaniu do samej wiary i do miłości. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg jeziora Genezaret, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. I tak, moi drodzy, tutaj z jednej strony widzimy uniżenie Jaira, to znaczy widzimy, że on jako człowiek wysoko postawiony, bo moglibyśmy powiedzieć, że spełniał funkcję co najmniej proboszcza, a być może więcej, tak porównując do dzisiejszych realiów, a mimo wszystko przychodzi do wędrownego nauczyciela, który nie jest kapłanem, który nie jest człowiekiem o równym statusie z nim, to znaczy nie jest przełożonym innej synagogi, i jednak prosi go o pomoc. A z drugiej strony zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje, to znaczy wie, że jego córka jest na łożu śmierci. Nie wmawia sobie, że ona i tak jeszcze będzie żyła, ale też i nie godzi się z tą prawdą, albo inaczej właśnie godzi się, tylko zauważa możliwość, że jeszcze może się ten los odmienić. I to, moi drodzy, dużo nam mówi o nadziei, czyli właśnie nadzieja nie jest niegodzeniem się z losem, że nie jest jakimś swego rodzaju buntem. To znaczy nie przyszedł i nie powiedział, że moja córka jest chora, niektórzy mówią, że umrze, ale ja w to nie wierzę. Nie. On wie, że ona umrze, czyli godzi się z losem, ale nie godzi się z losem w tym znaczeniu, że się mu nie poddaje, to znaczy podejmuje jeszcze walkę, szuka rozwiązań. I jednym z tych ostatnich rozwiązań jest szukanie pomocy u Jezusa Cudotwórcy. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu pomiędzy tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, będę zdrowa. Zaraz, zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. I tu znów widzimy, że ta kobieta, podobnie jak Jair, Wykorzystała już wszystkie inne możliwości. To znaczy leczyła się bardzo długo i jeszcze, jak słyszymy, wiele wycierpiała od lekarzy, czyli szukała innych rozwiązań i została doprowadzona do ostateczności i miała tego świadomość. To znaczy wiedziała, że już więcej jej nic nie pomoże, tylko Jezus w tej sytuacji. Dlatego właśnie widzimy, że miała nadzieję i tej nadziei nie straciła, mimo tego, że wszystko inne jak do tej pory zawiodło i to przez bardzo długi czas. Inaczej niż u Jaira. U niego to było bardzo intensywne, jak widzimy. To musiało dziać się w krótkim czasie. Temu słyszymy, że była nawet młodsza niż to cierpienie tej kobiety, które trwało 12 lat. Więc ona cierpiała dłużej z tego problemu. Córka Jaira, nawet jeżeli chorowała dłuższy czas, no to na łożu śmierci przez dłuższy czas nie była. Ale nadzieję widzimy u obu tych ludzi. Oboje się pogodzili z losem, to znaczy zaakceptowali, że stan faktyczny jest taki, jaki jest, ale dalej szukali rozwiązań, dalej wierzyli, że te rozwiązania się znajdą. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza. Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. I to, moi drodzy, znów może być dla nas trochę zaskakujące, jak to Jezus nie wiedział, co się stało, czy stało się to bez Jego woli. I to jest pewien trop, który nam pokazuje, że czym jest spełnienie nadziei. To znaczy, czym nadzieja skutkuje, jeżeli ona rzeczywiście trwa, jeżeli ma miejsce. Ona jest jakby przyczyną tego, że rzeczywiście możemy w swoim życiu doświadczyć cudu. I to przyczyną w tym sensie, że jest takim głównym warunkiem, który musi nastąpić. Ale nie jest źródłem, to znaczy nie jest w tym znaczeniu przyczyną, że Pan Bóg uzależnia od nadziei swoje działanie, albo że sama nadzieja jest w sobie źródłem mocy. No nie. Źródłem mocy jest Pan Bóg, to od Niego to wypływa. Tak jak tutaj widzimy, że ta moc wypłynęła od Jezusa, ale warunkiem, który sprawił, że akurat ta kobieta doznała uzdrowienia, była jej nadzieja, niezmącona nadzieja, dlatego też doświadczyła cudu.
A więc, moi drodzy, to jest trochę tak jak z Matką Bożą, jak mówimy o łaskach płynących za jej pośrednictwem. Posługujemy się takim już bardzo starym obrazem, że Maryja jest wodociągiem łask. To znaczy, że sama w sobie nie jest źródłem łask, ale te łaski przez nią przepływają i płyną do nas. Więc podobnie jest i z nadzieją. Nadzieja sama w sobie nie jest źródłem łaski, nie jest źródłem cudów, ale przez nadzieję my dostajemy tę łaskę. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie do przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. I to, moi drodzy, znów pokazuje, czy Jair się bał w tej sytuacji, że dowiedział się, że jego córka umarła. Tu już nie było czego się bać, sytuacja była jasna. Boimy się, odczuwamy strach wtedy, kiedy nie wiemy, co się może stać, kiedy sytuacja jest dla nas niezrozumiała. Wtedy się boimy. Kiedy sprawa jest już jasna, miejsce jest na wszelkie inne emocje, tylko nie na strach. A więc mógł raczej już wchodzić w jakiś pierwszy etap żałoby po swojej córce. Być może zacząć zaprzeczać, że to jednak się nie wydarzyło, ale jednak Jezus chce mu podkreślić, aby trwał przy nadziei, a więc pokazuje w ten sposób, że przeciwieństwem nadziei jest strach. I to ma dużo, dużo sensu. To znaczy, jeżeli spojrzymy na nadzieję, że ona jest spodziewaniem się czegoś pozytywnego w naszym życiu, spodziewaniem się cudu od Pana Boga, to rzeczywiście jest przeciwieństwem strachu. Dlaczego? No bo strach jest stanem, kiedy spodziewamy się czegoś złego, kiedy coś dzieje się, czego my nie rozumiemy, kiedy nie wiemy, co się może stać. W nadziei zaś przewidujemy, że może stać się coś pozytywnego. A więc rzeczywiście w tym znaczeniu nadzieja i strach są blisko ze sobą. Na pozór możemy tego nie widzieć tak na pierwszy rzut oka, ale rzeczywiście trochę one są przeciwieństwem tego. A więc Jezus go raczej wzywa, żeby trzymał się tej nadziei, którą miał uprzednio, żeby ten strach nim nie zawładnął, a przez to też straciłby nadzieję, gdyby zaczął rzeczywiście strachowi się poddawać. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go.
Jezus wiedział, że dziecko nie śpi, to znaczy Jezus wiedział, że dziecko umarło, ale powiedział te słowa, aby cudu nie doświadczyli ludzie, którzy stracili nadzieję. Bo inaczej, gdyby Jezus potwierdził, że rzeczywiście dziecko umarło, ale zaraz powstanie z martwych, to w ten sposób uczyniłby znak prorocki, jednak nie chciał tego robić, aby właśnie znów pokazać w tym wydarzeniu, że akurat tym ludziom ten cud, ten znak nie będzie dany, że oni nie rozszyfrują tego. No popatrzmy, za chwilę usłyszymy o tym, jak Jezus wskrzesił to dziecko. Czy gdyby Jezus wszedł i gdyby ci ludzie uwierzyli rzeczywiście, że albo inaczej, za chwilę ta dziewczynka zejdzie do nich, do tych ludzi. Będzie razem z nimi. I co to będzie znaczyło dla nich? Że rzeczywiście spała. Jezus powiedział, że śpi i raptem przyjdzie obudzona. A więc jaka będzie reakcja wszystkich? No, pomyliliśmy się. To był tak głęboki sen, żeśmy to rozpoznali jako śmierć. Jednak Jezus miał rację, ale rację w tym znaczeniu, że spała. Czy odczytają to jako cud? Nie, a więc nie odczytają tego jako znaku. Dlaczego? Dlatego, że nie mieli w sobie nadziei, a więc tę nadzieję odrzucili, czyli nie zasługiwali na to w tym znaczeniu, gdyż odrzucili nadzieję, aby doświadczyć cudu, aby ten cud zobaczyć. W tym znaczeniu musimy się trzymać, bo to za chwilę się stanie. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział i polecił, aby jej dano jeść. A więc, moi drodzy, to był cudowny znak, ale tylko dla kogo? Dla uczniów i dla tego przełożonego i jego rodziny, dla Jaira, jego żony i dla samej tej córki, czyli dla tych, którzy byli otwarci na Jezusa. Ci, którzy podtrzymywali w sobie nadzieję, że rzeczywiście Jezus jest dla nich źródłem łaski. Oni tego doświadczyli. I nie tylko doświadczyli samej łaski, ale zobaczyli cud, a w związku z tym cud stał się dla nich też znakiem, czyli potwierdzeniem Jezusowej nauki. Już się na niego otworzyli i mogli otworzyć się jeszcze szerzej, widząc w nim nie tylko mędrca, ale i rzeczywiście cudotwórcę, a w przyszłości mogli też zobaczyć Mesjasza.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, mając dookoła siebie tak mnóstwo świadków, zrzuciwszy wszelki ciężar, przede wszystkim grzech, który nas łatwo zwodzi, biegnijmy wytrwale w wyznaczonych nam zawodach. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. On to zamiast radości, którą mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i zasiadł po prawicy na tronie Boga. I znów tutaj widzimy, że nadzieja jest darem pochodzącym od Boga i ma być podtrzymywana przez nas mimo wszystko, cokolwiek się dzieje. I to jest ogromne wyzwanie tak naprawdę. Mimo że ta nadzieja nie musi pochodzić z nas, znów nie musimy my jej z siebie wykrzesać, to Jezus nam daje nadzieję na przyszłość. On jest też wzorem tej nadziei, ale musimy ją podtrzymywać w sobie, bo gdyby wszystko działo się w naszym życiu po naszej myśli, wszystko byłoby wspaniale, to jak byśmy realizowali naszą nadzieję? Na co mielibyśmy liczyć? W sensie nawet nie potrzebowalibyśmy nadziei i doświadczanie nie byłoby nam zupełnie potrzebne. Bo kiedy wszystko się dzieje dobrze, to moi drodzy, nie spodziewamy się jeszcze czegoś lepszego, bo nam nie jest potrzebne, bo jesteśmy tu i teraz zadowoleni. Więc tak naprawdę to właśnie w tych trudnych wydarzeniach my mamy szukać nadziei, mamy ją w sobie odnajdywać jako dar Boży. Zważcie więc na tego, który ze strony grzeszników tak wielką wycierpiał wrogość wobec siebie, abyśmy nie ustawali załamani na duchu, jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi. Czyli ten brak nadziei, porzucenie nadziei w obliczu przeciwności jest u osoby wierzącej, która przyjmuje Jezusa Chrystusa, równoznaczna z grzeszeniem. Czyli odrzucanie nadziei, niepodtrzymywanie jej w sobie, zaznaczam, w obliczu przeciwności, bo bez żadnych przeciwności jest to kwestia bez znaczenia, czy mamy w sobie nadzieję, czy nie. W ogóle jakby nie zwracamy na to uwagi, nie żyjemy w jakiejś perspektywie, w jakimś odniesieniu do nadziei, bo nie mamy mieć nadziei na nic, w sensie, <laughs> kiedy wszystko jest dobrze, ale to właśnie ona ma się realizować, ma się uaktualniać, ma się objawiać właśnie w trudnościach. A jeżeli tę nadzieję odrzucamy, kiedy trudności spotykamy, jest to dla nas, dla wierzących, grzech. Dlaczego? Dlatego, że zamykamy się na łaskę Bożą. I tak naprawdę, znów wracając do samej istoty wiary, odrzucamy to, że Jezus jest Synem Bożym.
Bo jeżeli tracimy nadzieję w obliczu przeciwności, zaznaczam jako ludzie wierzący, to mówimy Jezusowi coś w stylu: wiesz co, ty mi już nie pomożesz, sytuacja jest tak trudna, że twoja siła nie ma już tu żadnego znaczenia. Nic się nie zmieni. Nie masz siły, nie masz prawa zmienić mojej złej sytuacji, mojego złego położenia. A więc jest to odmawianie posiadania przez Niego mocy sprawczej, wpływu na nasze życie. Dlatego jest to grzechem. Jest to grzechem, gdyż jest zamknięciem się na Jezusa Chrystusa jako na Syna Bożego. I to, moi drodzy, może są trudne słowa, ale słowa, których musimy pamiętać. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że to w zasadzie tylko to jest nas w stanie naprawdę w trudnych sytuacjach, w obliczu utraty pracy, zadłużenia, choroby, więzienia, śmierci bliskich, naszej bliskiej śmierci, a wobec tych wszystkich okropieństw, które nas w życiu od czasu do czasu docierają, to trzeba nam o nadziei myśleć, czym ona jest. Że właśnie w tych okropieństwach my doświadczamy tego, jaka jest nasza prawdziwa relacja z Jezusem Chrystusem. Wtedy się dowiadujemy. I ona jest, właśnie na tym polega, że wszystko idzie nie tak i popatrzmy, my wtedy musimy zaakceptować, że wszystko dzieje się nie tak, tak jak Jair to zaakceptował i tak jak ta kobieta, czyli nie mamy dążyć do jakiegoś wyparcia, mówić, że to się nie dzieje tak naprawdę, że wszystko będzie dobrze, bo widzimy, że stan aktualny jest fatalny, ale chodzi o to, aby wyznawać wiarę, że Jezus jest w stanie ten stan odmienić. Mimo że widzimy, że ten stan jest fatalny, a więc to nie jest zaprzeczanie temu fatalnemu stanu i tworzenie sobie jakiejś alternatywnej rzeczywistości, w której wszystko dzieje się fantastycznie. Nie, to jest bardzo ściśle związane z rzeczywistością fatalną, ale ciągle w swojej modlitwie trzeba powtarzać to, że Jezus jest w stanie to zmienić, gdyż jest Synem Bożym. I to, moi drodzy, gwarantuje nam to, że jakiegoś cudu swego rodzaju doświadczymy. Czy będzie to cud uzdrowienia, czy będzie to cud zmiany sytuacji życiowej, jakiegoś statusu finansowego? Nie wiem, moi drodzy, ale będzie to zawsze coś, co jest dla nas najlepsze w danej chwili. Coś, co rzeczywiście jest nam najbardziej potrzebne. Czasami będzie to wzmocnienie naszej wiary, pogłębienie naszej relacji z Chrystusem, czasami nasze wzięcie do nieba, czasami nasze nawrócenie, uratowanie naszej duszy od potępienia wiecznego, I może nam się czasami wydawać, że to wcale nie jest to, czegośmy chcieli. Tylko potem z perspektywy czasu, jak rozmawiałem już z dziesiątkami, jak nie setkami osób, okazuje się, że trwanie przy tej nadziei doprowadziło ich do tego, że po czasie, patrząc na te tragiczne wydarzenia, przez które przechodzili, to wcale nie była ostateczność i doszli do zadowolenia z życia, mimo że nie wszystko poszło tak, jak tego by chcieli na pierwszy rzut oka, ale koniec końców byli szczęśliwi, byli zadowoleni. No przecież o to chodzi. Jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz, subskrypcję, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.